Wiosną 1124 roku przez Czechy przybył do Gniezna, skąd wyruszył w drogę na Pomorze. Towarzyszył mu orszak księży z Polski wraz z Wojciechem, który miał stać się biskupem pomorskim. Herbord wyjaśnia zamysł ostentacyjnego bogactwa przedsięwzięcia Ottona. Już przedtem słyszał z opowiadań wielu, że bogaty kraj Pomorzan nie ma w ogóle biedaków ani żebraków i że odnosi się do ubogich z pogardą. Gorliwie więc starał się o to, by było widoczne, że nie tylko nie potrzebuje niczego od nich, lecz sam jest bogaty i że bynajmniej nie chce zdobyć bogactw dla siebie, ale raczej ich samych dla Boga. Przybrawszy zatem odpowiednich kapłanów i zaopatrzywszy ich hojnie na drogę, kazał im zabrać ze sobą odpowiedniej ilości mszały, inne księgi, kielichy, szaty liturgiczne oraz wszelkie przybory mszalne, których wśród ludu pogańskiego znaleźć nie było można. Szaty także i materiały drogocenne, a także inne podarunki odpowiednie dla osób znakomitych i bogatych ewangelista szczery i roztropny zabrał na drogę. Choć jedni ukrywali się z tym, a inni odstępowali i wracali do rodzimych wierzeń. Mnich z Prüfening donosi w tej sprawie. Zaraz więc dwóch rycerzy, którzy ongiś sami uwierzyli, przeznaczył do jego służby i nałożył na nich obowiązek, by świętego kapłana pańskiego przez nieznane okolice przeprowadzili i strzegli go od napaści niewiernych. Ponieważ jednak przestawali oni jawnie z poganami, biskup najpierw zadał im pokutę, a następnie postanowił przystawać z nimi oraz mieć wspólny z nimi stół i pogawędki. Tak jednak zadaną im pokutę wymierzył, by z jednej strony ludzie nieutwierdzeni dotąd w wierze, pod ciężarem srogiego wyroku nie stali się gorsi. Z drugiej zaś, by przyjęci z powrotem bez żadnego z ich strony zadośćuczynienia nie sądzili, że czyn ten w ogóle nie jest grzechem.